Chodź zobaczymy, co ciekawego w nowym Chery Tiggo cztery. Na początek stylistyka. Bardzo prosty miejski S U V, którym oczywiście wszystko w technologii LEDowej jest nowocześnie. Mamy dosyć modną atrapę chłodnicy z logo Chery, system kamer dookólnych samochodu, a także felgi siedemnaście cali. Ale w tym samochodzie najważniejsze będzie serce. Gdzie podstawą układu napędowego hybrydowego jest jednostka jeden pięć, ale w tym przypadku wolnossąca o dosyć prostej, ale jednak nowoczesnej konstrukcji. Czyli do czego zmierzam? Wtrysk paliwa jest bezpośrednio w kolektor dolotowy w tym samochodzie, a nie na przykład bezpośredni jak w nowoczesnych jednostkach typu T S I. Gwarantuje to prawdopodobnie bezawaryjność. Sam ten silnik generuje dziewięćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Silnik elektryczny dołączony do niego generuje moc dwieście cztery koni mechanicznych. Łączna moc systemowa tego układu napędowego wynosi sto sześćdziesiąt trzy konie oraz dwieście sześćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Do pierwszej setki osiem i dziewięć dziesiątych sekunda. To wszystko połączone jest z baterią trakcyjną o pojemności niewiele ponad jeden i osiem dziesiątych kilowatogodziny. Sprawdźmy jeszcze bagażnik o pojemności czterysta trzydzieści litrów. Całkiem regularne kształty, wysoka podłoga oczywiście pod spodem jest zamontowane w tym przypadku. O, jak widzimy, trochę styropianu, a także akumulator dwanaście woltów z takim tutaj po, po prawej stronie wybrzuszeniem. Zobaczmy jeszcze wnętrze. Na tylnej kanapie oczywiście dwa mocowania Isofix, mamy nawiewy, jeden port U S B, a także skórzaną ekologiczną tapicerkę. Wygodnie? Raczej wygodnie. No i na koniec czas na przestrzeń kierowcy. Dwa ekrany przed kierowcą, oba, każdy z nich o przekątnej dwanaście i trzy dziesiąte cala. Bardzo proste, czytelne, w tym ekran multimedialny obsługuje bezprzewodowo Apple CarPlay oraz Android Auto, ale ładowarki indukcyjnej nie mamy. Tapicerka skórzana z dosyć długim podparciem waszych ud, oczywiście skóra ekologiczna, żeby nie było. Bardzo fajne wykończenie boczków przednich drzwi, bo tylne są już twardsze. Konsola centralna z wybierakiem od zmiany biegów, a także oświetlenie ambientowe w wersji najbogatszej macie sześć głośników. Chery Tiggo cztery w wersji hybrydowej może mocno pomieszać na polskim rynku, w szczególności na przykład Toyocie. Toyota ma się czego bać, tym bardziej biorąc pod uwagę spalanie, a także wykończenie i cenę tego samochodu. A dokładny test tego auta oczywiście u mnie na YouTube.